Tyle się mówi o tym, że człowiek dostaje tyle bólu, ile jest w stanie unieść. Przynajmniej tak się mówi w duchowości, ale jeżeli tak jest, to dlaczego są samobójstwa? Dlaczego ludzie się zabijają? Co tu nie zagrało w tym stwierdzeniu? A co jeśli powiem Ci, że zagrało wszystko, tylko to, co nie zagrało, to jak zazwyczaj nauczyciele nie zagrali tak jak należy. Zapomnieli dodać drugiej części zdania, bo prawdopodobnie drugiej części tego zdania nigdy nie słyszeli i nigdy się nad tym nie zastanowili, że to, co mówią, niesie sprzeczność. Sprzeczność z tym, co mamy tak naprawdę na co dzień. Może niekoniecznie na co dzień, ale to, co jest wokół nas. A więc dostajemy tyle bólu, ile jesteśmy w stanie unieść. Nie jako ludzie, tylko jako dusza. To dusza dostaje tyle bólu, ile jest w stanie unieść. Co z automatu oznacza, że niekoniecznie ty jako człowiek będziesz w stanie ten ból unieść. Rolą duszy jest tak pokierować twoim życiem, tak pokierować twoimi emocjami i tak cię doładować energią, abyś dał sobie radę z tym problemem. Jeżeli coś w tym wszystkim nie zagra, to wtedy dusza ma bardzo mocno zawężone pole popisu i nie może sprawić, że przejdziesz przez te trudności. Więc nie jest tak, że dostajesz tyle bólu, ile jesteś w stanie unieść, bo równocześnie jest to prawda i kłamstwo. Prawda w odniesieniu do duszy, a kłamstwo w odniesieniu do człowieka. Jeżeli chcesz się dowiedzieć na ten temat więcej, a przede wszystkim dowiedzieć się, co zostało pominięte przez nauczycieli duchowych i co wiele osób powtarza beznamiętnie, nie zastanawiając się w ogóle nad tym, obejrzyj filmik Dostajesz tyle bólu, ile jesteś w stanie unieść. To dlaczego są samobójstwa?